A, więc to tak by wyglądały filmy i seriale superbohaterskie, gdyby skupiały się na aspekcie psychologicznym i rozwijaniu bohatera, a nie durnej łupance. Dobra, żarty żartami, ale tak, no nie wiem, jakby ja się zajebiście bawiłem w poprzednim odcinku już i teraz tym bardziej, ponieważ, ponieważ tak, mamy to, co ja często marudzę. <laughs> To wreszcie tutaj dostajemy, czyli rozwój bohatera. Co prawda kręcony trochę od tyłu, w sensie, że został nam odcinek do końca pierwszego sezonu, a my tak naprawdę wreszcie dostajemy origin story i tak naprawdę zaczęliśmy w trochę taki sposób, gdzie było trochę właśnie jakieś tam rąbanki i miałem trochę zarzutów, że tam jakieś głupoty były w poszczególnych odcinkach, a dochodzimy do momentu, który pokazuje właśnie, jaką siłę tworzy to, że wierzymy w bohaterów, że im kibicujemy, że ich poznaliśmy i muszę tutaj powiedzieć, że brawa dla tego serialu i brawa dla Oscara Isaaca, to znaczy zobaczcie, cały odcinek jest spędzony w jakichś zaświatach, w psychice bohatera, w jakichś tam miejscach na zasadzie, wiecie, jakiejś tam incepcjo matrixowo wyspa tajemnic stylu wyobraźni, gdzie różne osobowości uwięzione w jednym człowieku ze sobą rozmawiają, rozkminiają, wspominają i się poznają. I tak naprawdę oglądamy jednego aktora przez większą część czasu, który gra dwóch różnych bohaterów. I jak kapitalny on jest, że, że ja cały czas w to wierzyłem. Ja, ja, ja od początku do końca wierzyłem, że to jest Steven, to jest Mark. Oczywiście trzeba było tylko w trakcie sceny się połapać, który z którym momentami, ale od razu potem jak się zachowują, po akcencie, z jakim mówi i tak dalej, czujemy dwie różne osoby. Rozmawia... I nawet nie chodzi tylko, że rozmawia ze sobą, bo wiecie, no to już w dzisiejszym kinie sztuczka, że jeden aktor gada sam ze sobą, to nie jest coś niesamowitego, ale chodzi o to, że wierzymy, że to są dwie osoby rozmawiające ze sobą, nie? Że to nie jest, nie wiem, brat bliźniak, który gada tak samo, tak? I, I naprawdę muszę powiedzieć, że to jest coś, czego się nie spodziewałem, wchodząc w cały ten, w cały Moon Knight, jakby od początku, jeśli chodzi o ten sezon. Spodziewałem się kolejnego bohatera, który gdzieś tam będzie, wiecie, biegał po dachach i kopał dupy i to jakby tak, no okej, okej, mamy komiksowe kino, tak, ale jak widać, można zrobić coś więcej. I zobaczcie, że niby mamy od Disneya, z M C U, filmy o superbohaterze, a cały odcinek jest tak naprawdę o traumie, o problemach psychicznych, o problemach wynikających z dzieciństwa, z tego, że dziecko było e, abused, nie powiem wykorzystywane, ale przez matkę też, która się załamała i miała problemy psychiczne, dziecko było maltretowane, czy tam, prawda, jakoś... E, no, no, no właśnie, miało nieciekawe dzieciństwo, przez to stworzyło... E, I tutaj znowu wchodzimy w psychiatrię i, i tak w miarę dojrzale do tego podchodzimy, jeśli chodzi o ten serial, że stworzył inne części swojej osobowości, żeby sobie jakoś radzić z tym problemem. Teraz jako dorosły człowiek stara się sobie to, znaczy jest wrzucony w taką sytuację, jaką jest, gdzie hipopotam mu mówi na statku wierzącym go, wie, który go wiezie, e, gdzieś tam przez Styx, nie, zaraz, nie ta mitologia, <laughs> no właśnie, przez jakieś egipskie, wiecie, do egipskiego Hadesu albo tam czegoś, gdzie notabene wszystko bardzo ładnie wygląda. Mamy cały czas oczywiście C G I, no wiadomo, że oni są green screenowani, ale to wszystko jest takie magiczno wyjęte z fantazji, więc moim zdaniem wygląda bardzo dobrze. W sensie nie musi wyglądać fotorealistycznie, a za to wygląda bardzo ładnie i jest klimatycznie. To, co mówiłem w poprzednim odcinku, muzyka znowu. Także audiowizualnie generalnie tutaj to wszystko jest takie klimatyczne, a gdy tylko cofamy się do tego zakładu psychiatrycznego, który no, jest w jego głowie, jak rozumiem, to też to wszystko jest na swój sposób ciekawe, gdzie wchodzimy w ten taki wyspa tajemnic, styl Fight Clubowych, wiecie, rozkmin, że sam ze sobą gada i się poznaje. No uważam, że to wszystko jest ciekawe i muszę powiedzieć, że no na koniec odcinka Steven teoretycznie ginie, to znaczy wypada tam z tej ich łódki, na tych piaskach i zastyga w jakiejś tam pozie, rozumiemy, że na zawsze, ale nie wiem, czy na zawsze, bardzo możliwe, że wróci, szczególnie, że to jest, wiecie, no jeśli, jeśli on jest jakąś tam stworzony przez Marka na zasadzie wyobrażenia, w sensie takiego, że, że Mark go stworzył, no nie, w swojej głowie, to może to zrobić jeszcze raz, więc jakby i plus ci bogowie mogą mieć jakieś tam moce i, i, i ci bogowie mogą, no wiecie, można to jakoś wpisać w ostatni odcinek, czy nawet drugi sezon, czy coś, że, że Steven wróci, ale tak jak w tym momencie Steven nie żyje i muszę powiedzieć, że tak szkoda. Steven mnie na początku trochę irytował, trochę się śmiałem z jego postaci z różnych powodów, ale tak im dłużej w las, tym bardziej go zaczynamy rozumieć, tym bardziej w ogóle cała sytuacja, jakże abstrakcyjna tego, że tam, wiecie, no, że są supermoce, że jacyś bożkowie, że ten, wszystko zaczęło się sprowadzać do takiego, jest jeden człowiek, którego dzieciństwo, gdzie zginął mu brat, a on tego nie dopilnował, matka go za to obarczyła winą, wszystko to spowodowało ten rozłam tożsamości, stworzenie drugiej wersji siebie, która nie będzie to tym wiedziała. To wszystko jest takie bardzo, wiecie, ja mu po ludzku kibicuję i po ludzku te dwie osoby w jednym ciele rozumiem i jakby, no nie, i, i naprawdę jest mi go szkoda, mimo że, mimo że no właśnie, to jest jakiś tam super bohaterski serial i teoretycznie, wiecie, nie powinienem się przejmować aż tak bardzo, przynajmniej ciężko jest uzyskać taki efekt, nie? A mimo wszystko po tych kilku odcinkach, no jest mi smutno na koniec. I Mark, który gdzieś tam z tym Stevenem na zasadzie, wiecie, nie może się pożegnać na koniec i jest taki moment takiego, e, że o mój Boże, co będzie dalej? To działa. I muszę powiedzieć, że bardzo mi się podoba też, bo powiedziałem, że głównie jest on na ekranie, ale Ethan Hawke grający tą wersję w ich głowie lekarza, co notabene też jest trochę takie, że co chwilę ten odcinek, tak jak poprzedni, skacze do tego miejsca, gdzie a może to jednak jest jak Wyspa Tajemnic, może to jednak musi, może to jest wszystko w głowie, oni nie są żadnym superbohaterem, wiecie, na zasadzie wszystko się dzieje w zakładzie. Więc to też fajnie, jak ten odcinek tak trochę tak nas ciągnie w dwie strony, na zasadzie tak, a może jednak to wszystko jest wy, figment ich wyobrażeń, a oni tak naprawdę są w zakładzie, to, to jest realistyczniejsze, znaczy wiecie, no jesteśmy w M C U, więc to już wszystko się działo, tak, ale Ale generalnie w rzeczywistości to byłoby realistyczniejsze niż to, że jest superbohaterem, który w nocy skacze po dachach. If you know what I mean. Także to, czy to się dzieje naprawdę, czy nie? Chociaż myślę, że nie. Myślę, że to jest w ich głowie, po tym jak dostali kulkę i są ranni. Ale Ethan Hawke jakby z tego takiego o, tego mówcy, który tam chce, wiecie, zbawić świat, tego bad guy'a, takiego wolno mówiącego, co już mi się trochę znudził. Tutaj jako ten lekarz, który jest bardzo empatyczny, bardzo profesjonalny, bardzo taki Steven, czy tam Mark, ja chcę ci pomóc i tak dalej. Tutaj myśl logicznie, czy to jest według... Czy gadałeś przed chwilą z... Znaczy, widziałeś przed chwilą gadającego i tam się myli, że nosorożca to tego w końcu poprawia go, że to był hippo, czy hipopotam, nie? I tak to jest sens czy nonsens? I tak <laughs> nonsens, no chyba nonsens, no nie? Więc yy, bardzo mi się podoba ich relacja i bardzo mi się podoba właśnie to, że on tak wewnątrz jego głowy odgrywa jakąś inną rolę. Jest to całkiem ciekawe. I w poprzednim odcinku powiedziałem, że to jest chyba niemożliwe, że że wiecie, żeby, znaczy moim zdaniem to jest niemożliwe, żeby M C U, wiecie, serial tego typu i zakończył się na zasadzie, że nie, to wszystko było w jego głowie, jest w zakładzie psychiatrycznym, ale w sumie może to, może to byłaby droga, może to byłoby takie, taka naprawdę, wiecie, że, że takie całkowite zaprzeczenie temu, co się spodziewamy, nie? Spodziewamy się, że nie, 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 na koniec będą się bić w rajtuzach, nie? I będzie promień w kosmos i on uratuje świat. Może rzeczywiście ma po prostu problemy psychiczne i, i tyle, i o tym jest ten film, no nie? No nie wiem, to jest, to, znaczy, myślę, że tak nie będzie, ale jest to na pewno ciekawy aspekt, no nie? No i tak jak mówiłem, cały czas podoba mi się to, że jesteśmy w jakichś tam egipskich wieżejach. Urozmaicenie. Jest to całkiem ciekawe, prawda? Że jakiś ten hipopotam, jakieś ważenie się ich, ich duszy. I jedno, co mnie zaskoczyło, to jest to, że cały czas myślałem, i też tam ktoś w komentarzach pisze, że w komiksach on miał więcej tożsamości i osobowości. Nie musi mieć tutaj, to jest tylko serial. Ale cały czas się spodziewałem, że będzie ta trzecia, która tam gdzieś była zamknięta w jednym z tych pomieszczeń. I że to on, będą musieli się o nim dowiedzieć, żeby ich te tam dusza, czy tam coś się, wiecie, w-, uspokoiło, wyrównało, wybalansowało. Tymczasem jak tylko Steven wyskoczył ze statku, znaczy no, wypadł, to został sam Mark i jakby tu jest wybalansowane, więc no nie wiem, czy tam to jest wątek jakiejś trzeciej ich osoby został całkowicie pominięty, czy to jakiś na drugi sezon zostawiają, czy co, ale, ale to, to mnie trochę zaskoczyło, no nie? Natomiast generalnie, no to nie wiem, no jestem ciekaw, co będzie dalej, no bo oni jakoś muszą wrócić do życia, uwolnić Bożka, w sensie tego Khonshu i uratować świat i, i, i w jaki sposób dalej żyć, nie? Ale to jest co ciekawe oczywiście wszystko tutaj. Wkręciłem się w bohatera, to jest najważniejsze, że jesteśmy... Nie wiem, czy mogę mówić w liczbie mnogiej, ale wydaje mi się, że wiecie, że jesteśmy wkręceni w bohatera, w, jakiej, w jakąś jego historię, widzimy jego rozwój postaci, dwu-, jego dwóch osobowości, które o sobie nie wiedziały, albo tam częściowo wiedziały, albo coś, albo to się dowiadują, zaczynają się lubić, my zaczynamy ich rozumieć. No generalnie to, to jest właśnie charakter arc, nie? Nie jest to najlepszy charakter arc ever, ale coś tu się dzieje. I fakt, że coś tu się dzieje, sprawia, że ja chcę włączyć za tydzień kolejny odcinek i się dowiedzieć, co się stało z Markiem i Stevenem. Nie? To jest to, że mi zależy.
Czy mi zależy na tym, jakbym znowu miał dwanaście lat, żeby obejrzeć, jak będą dwie figurki akcji robić piu, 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 piu? Nie, bo już nie mam dwunastu lat, no nie? Jeśli będą jakieś fajne sceny akcji wmontowane, będę się cieszył, czemu nie, bo w sumie mamy serial Moon Knight, a prawie tego Moon Knighta teraz nie ma i zbliżamy się już do finału. Ale tylko mówię, że to nie jest najważniejsze, że w tych filmach nie tylko, że, że jeśli mamy sceny akcji, one muszą być podbudowane. I to jest świetny przykład właśnie tego, że najlepsze dwa odcinki, jak dla mnie póki co w tym serialu, to są odcinki prawie bez akcji. Bez Moon Knighta, bez supermocy, bez strumienia w kosmos i ratowania wszechświata, który oczywiście <laughs> pewnie nadejdzie w przyszłym filmie, no bo wiecie, musi się... Musi sprawiedliwości stać się zadość. No ale w każdym razie, tak jak mówię, cały ten aspekt psychologiczny mega mi się podoba. Podoba mi się rozkminianie w ogóle, wiecie, Marka, jakby godzenie się ze swoją przeszłością, Stevena poznawanie i cała ta rozkmina ze Stevenem, który mówi, że ty mnie stworzyłeś, tylko po coś, jestem jakimś tworem. Bardzo fajne, egzystencjonalne rozkminy. Jeśli nie oglądaliście serialu, który recenzowałem, Severance, polecam sprawdzić, bo tego typu rozkmina bardziej w stronę science fiction, takiego uziemionego, wiecie, bez albo tam egipskiej mitologii, tam jest, polecam naprawdę, mimo że tam też miałem z tym serialem problemy, ale to jest ta sama rozkmina, która, to, to jest właśnie rozkmina jakiegoś tam science fiction, która, w której jest dużo science i jest fascynująca. Eee, no właśnie, nie? Czekam na wasze opinie, jak wam się podobało, czy też czy się zgadzacie generalnie ze mną, że to są najlepsze odcinki i chodzi o rozwój bohaterów, czy brakuje wam białej piżamy i skakania po dachach? I jeśli wam brakuje, to okej, napiszcie. <laughs> Czekam na wasze opinie, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.